Up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in, shaping up, then checking.
Siemanko, z tej strony mister F dziewięć siedem siedem, a to jest odcinek z serii Kamuflaż. Lata, no, może nie będę się tłumaczyć, dlaczego mnie nie było na YouTubie. Wytłuma- powiem wam tylko jedną rzecz, że ja mam taki charakter, że jeżeli ja nie robię tego dla, nie wiem, jeżeli, <laughs> jak wam to wytłumaczyć? <laughs> um, ja robię to, jak mi się to chce, jak to, lubię to robić, ale przez jakiś czas nieraz tam nie mam ochoty. No, no i dzisiaj mam ochotę znowu nagrać dla was filmik i jak widzicie, nagrywam. No. Dzisiaj pokażę wam kamuflaż następny. Tu już trzeci na tej mapce naszej. Czekajcie. Time. Widno. Tak. To już trzeci na naszej mapce kamuflaż. No i dzisiaj taki dosyć kamuflaż, myślę, że ciekawy. Myślę, że wam się spodoba. Oj, oj. Tamten już pamiętacie na pewno. Nagrywałem z tego filmik, tylko nieraz można się spalić, jak się nie ma jakiejś zbroi. Dobra. No a dzisiaj wam pokażę następny filmik. Też z takim jakimś przejściem do ukrytego pomieszczenia. Tak. Yy, albo poczekajcie, jeszcze to urobimy. Drabinki. Drabinki. Trochę tutaj przerobię to. Dużo osób. Tutaj tam będzie jakieś takie wykopiemy pomieszczonko. Dużo osób, jeżeli coś takiego by zobaczyło, to mogłoby tutaj spok... zejść z ciekawości, zobaczyć, co tam jest. A to będzie tak, nie będzie pułapka, tylko tak. Tam zejdą, nie zwrócą uwagi, jakie my możemy mieć wejście. Skakujemy tu i wchodzimy do tego pomieszczenia. Tak, wiem, że to nie jest jakieś wymyślone specjalnie. Ups. Ale myślę, że nie jest takie złe. Tak, i zachęcam do lajkowania, subskrybowania mojego kanału. I co ja dzisiaj jeszcze wam mogę pokazać?
Tam jest niespodzianka na dzisiejsze filmiki jeszcze. Na, na dzisiaj to jest chyba wszystko. Tak. Aha, jeszcze co wam mogę powiedzieć, to żebyś przejść przez to, na przykład nie możemy przez to otworzyć drzwi, czyli jak to zrobić, jakby, poczekajcie, pokażę wam. Ja, żeby postawić taki obraz, no to muszą być drzwi zamknięte. To, to jak te drzwi zamkniemy, to przez to automatycznie nie przejdziemy. To wtedy trzeba tak sobie tutaj wejść od tyłu, otworzyć drzwi i z powrotem to zamurować. Tak. I to jest wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się.